Marszałek Witek, bierzecie 500 plus i narzekacie. Jest to odpowiedź Elżbieta Witek o 500 plus. Opozycja odpowiada, PiS nie robi łaski. To jest mało honorowe, bo jakbym się nie zgadzała z decyzjami rządu, to nigdy od takiego rządu bym nic nie wzięła, mówiła w weekend do przeciwników PiS marszałek Sejmu Elżbieta Witek. Posłowie opozycji pobierający świadczenie 500 plus nie zostawiają na pani marszałek suchej nitki. Kiedy dają pieniądze, nie robią nikomu ani łaski, ani przysługi, ocenił Jarosław Wałęsa z PO. Dariusz Klimczak z PSL uważa, że europosłowie PiS powinni unieść się honorem i zrezygnować ze swoich diet. Bo przecież często nie zgadzają się z Unią Europejską. Podczas weekendowego spotkania w Otyniu województwo lubuskie pojawili się przeciwnicy PiS. Jestem ciekawa, czy któryś z nich nie korzysta z emerytury w wieku 60 lub 65 lat, a może ktoś nie bierze 500 plus, albo może zrezygnował z 300 plus, albo z darmowych leków dla seniorów. No nie, proszę państwa, biorą, bo jak mówią, że dają, to się bierze, powiedziała. Jak mówiła, warto by się unieść honorem i od tego wrednego rządu PiSu tego nie brać. A bierzecie, bierzecie. Bez żadnych skrupułów bierzecie i narzekacie. Proszę państwa, to jest mało honorowe, bo jakbym się nie zgadzała z decyzjami rządu, to nigdy od takiego rządu bym nic nie wzięła, wypaliła Witek. Interia.pl zwróciła się do polityków opozycji ze wszystkich stron sceny politycznej, którzy są beneficjentami świadczenia 500+ wprowadzonego przez partię rządzącą. I chociaż na co dzień wiele ich różni, tym razem są wyjątkowo zgodni. Wypowiedź marszałek Sejmu pokazuje, że PiS nie odróżnia prywatnych pieniędzy od tych publicznych. Nie robią łaski to, co powiedziała pani Elżbieta Witek, pokazuje, jak PiS traktuje finanse publiczne. Z jakiegoś powodu uważają, że to są ich pieniądze, a oni są jak dobry wujek, który rozdaje je na prawo i lewo. W rozmowie z Interią.pl ocenia Jarosław Wałęsa z PO, tata dwójki dzieci. Jak powiedział nam syn byłego prezydenta, PiS zapomina, że 500+ jest finansowane z podatków Polaków. Kiedy je pieniądze, red, dają, nie robią nikomu ani łaski, ani przysługi. Skoro tak wysoko postawiony funkcjonariusz PiS nie rozumie tak prostej sprawy, oznacza to jedno, ta ekipa, od lat, stara się kupować głosy wyborców ich własnymi pieniędzmi, dodał. Zdaniem Mirosława Suchonia z Polski 2050 wypowiedź Elżbiety Witek nie licuje z powagą marszałka. Jak podnosi poseł, każdy Polak płaci podatki. Pani marszałek przypisuje sobie władztwo nad tymi pieniędzmi. Chyba myśli, że PiS drukuje je w drukarce przy ulicy Nowogrodzkiej, przekazał polityk związany z Szymonem Hołownią.
O krok dalej idzie Dariusz Klimczak z Koalicji Polskiej. Polityk PSL uważa, że Elżbieta Witek powinna dać sobie spokój z wystąpieniami publicznymi, jeśli ma problemy ze stresem. Pani marszałek się skompromitowała, ponieważ pokazała myślenie typowo transakcyjne, jesteś z nami, dostajesz. Nie to nie, tłumaczy ludowiec. Dziambor, przestańcie ode mnie pobierać podatek dochodowy oraz ZUS, jak mówi Klimczak, polski rząd często nie zgadza się z Unią Europejską. A skoro tak, nawiązując do słów Elżbiety Witek, europosłowie formacji rządzącej także mogliby unieść się honorem. Eurodeputowani PiS powinni honorowo zrezygnować ze swoich diet i uposażeń, powiedział nam Klimczak. Co ciekawe, marszałek Elżbiecie Witek udało się dokonać chyba niemożliwego, pogodziła nawet polityków o tak różnych poglądach jak działacze Konfederacji i partii Razem. Jestem za tym, żeby nie pobierać 500+. O ile PiS również uniesie się honorem i przestanie ode mnie pobierać podatek dochodowy oraz ZUS, usłyszeliśmy od Artura Dziambora z Konfederacji, który wypowiedź Witek nazywa głupim, infantylnym oraz emocjonalnym strzałem. Jeżeli obozowi rządowemu publiczne pieniądze zaczynają się mylić z tymi prywatnymi, mamy bardzo poważny problem. Problem trwa już od jakiegoś czasu, widać w spółkach Skarbu Państwa, które PiS traktuje jak swój własny folwark. Najwyraźniej to kontynuacja tego trendu, usłyszeliśmy od Marceliny Zawiszy. Autor, Jakub Szczepański.